Siema, to ja Antek, witam was w kolejnym odcinku. Dziś gram w Paper I O I O Paper I O. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Tutaj mam jakieś skinki. Oj, jak znacie tą grę, to nie wiem. To fajnie. Jak nie znacie, to zobaczycie, jak się w nią gra. Zagramy kaczuszką. Dun, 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 dun. Wow. Tutaj musicie przejmować takie pole jakby i przejąć całą mapę. Tutaj czasami są takie reklamy u mnie, co dają mi moce. Więc XD. Patrzcie. No i mam moc. Widzicie? Ta moc daje to, że jak ktoś będzie chciał mnie zjeść. No to zginąłem, więc wam już nie pokażę. Niestety. Zobacz, my tu jemy chłopa. Chłop w ogóle nie wie, co się dzieje. Czemu ja zostałem zjadany? Przecież nie zginąłem! Czemu to tak się stało? Ej, bez sens. Je. Ten żółty. Jaki ten żółty? Wszyscy go zjadają. Więc XD. O ty. Co ty mnie tu chcesz? No widzisz? Leszczu? Wow. Jezu! Kilnąłem go, kilnąłem go. O ty mały.
Tutaj są reklamy i po reklamach dostaje się supermoc. U mnie. Okej, widoczność większa. To jest akurat najsłabsza z możliwych. Większa widoczność. Chodź tu. Kilowałem go! Oh my god! Zdążyłem? Tak, zdążyłem. To XD. Ja nie mogę, zdążyłem, widzowie, widzieliście? Dobra, mamy reklamę. Jaką mamy supermoc? Najlepszą, patrzcie na to. Tutaj się sprintuje jak szaleni. Po prostu jak szaleni. Tu się sprintuje. Poważnie, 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 jak szaleni się sprintuje. Dobra, znowu dostajemy supermoc najprawdopodobniej. No znaczy nie najprawdopodobniej, tylko tak, dobra, większa widoczność. Większa widoczność to jest najsłabsza, no ale spoko. O ty niebieski. Jak mnie niebieski je. Niebieski. Co ty mnie tu kombinujesz? Siema. Tego burgera trzeba by było zjeść. Burgero. Burger. Zabity XD, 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 XD. Dobra, zabity XD. Ja nie mogę. Dobra, teraz jak ktoś do mnie wleci, to ginie leszcz. Double kill. Łatwo, double kill. Dum dum. Plum, plum, plum. Plum, plum, plum. Wow, ziomuś, siema. Co ty mnie tu kombinujesz? Nie tu kombinujesz! My god! Czemu ja nie mogę go zabić? Dobra. Jezu, on duży kawał mnie zjadł. Ej.
Ja. Dawajcie mi reklamę, bo ja muszę. Dobra, chłop, co jest pode mną, ma 5%. Więc to nie jest ładnie. Co? Zginąłem, dobra, extra life. Bo te małe są najgorsze, bo jak te małe się zrespią, a ty coś robisz, to one nagle cię zabijają, no nie? Jest słabo. Dobra, ja robię extra live'a. Poczekajcie, muszę. Nie. Dobra, extra live'a mam i żyję nadal, essa. Tylko jak zginę drugi raz, to już nie ma extra live'a. Chyba. Wiecie, ja jestem takim prosem, że nigdy nie zginąłem drugi raz, więc nie wiem. Usually it, okay. Dobra. Chodźcie do mnie, pozabijajcie się. Kill, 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 kill. Jakieś tam kille zrobiłem. My god! Dobra, jest extra life. Ta reklama jest długa, więc robię cięcie. Okej, już ta reklama minęła. Więc już klikamy sobie tylko krzyżyk. I żyjemy dalej jak nowi. Oj, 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 ziomuś. Siema! Jakie tutaj są typy. Jezu, Jezu, Jezu! Sam się zabił, jakiego dzban. Dzban, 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 ban, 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 ban. Jest! Zdążyłem! Oh my god, jeszcze go zabiłem. Jakie XD, po prostu XD. Naprawdę. XD. Wow, ziomuś. Co ty tu kombinujesz? Byczku? Please. Coś fajnego. Yeah! Jest coś bardzo fajnego.
25% sobie dobiłem. Oh my godness. Widzowie, no. Totalnie wyeliminowani ludzie. Naprawdę. Totalnie wyeliminowani. Teraz tutaj sobie tylko dołączymy. Na spokojnie. Pyk. No i lecimy. 31 kili. My godness. Dobra, dawajcie, lecimy, lecimy. O tutaj, bo ten typek na przykład chce mnie zjeść. Pinko! What are you doing, Pinko? Pink! Zginął. Pinią. Pardon. Uuu. Iu, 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 iu. Przydałby się ten, że jak ktoś mnie ten, to... No właśnie, ten by mi się przydał. Siema, byczku. Serial kill. Bum, bum, bum. <laughs> Jakie typy. Oni nie wiedzą, co się dzieje. Wow, wow, ziomuś. Nie jedź mnie, bo to ci się w ogóle nie opłaca. Oh my god. Żyję. Fajowo. Fajowo, bo jeszcze żyję. Fajowo, bo jeszcze żyję. Fajowo. Bardzo fajowo. Bardzo fajowo. Bardzo fajowo. O. Co ty mnie tu się kręcisz? Franciszek. Zostaw mnie to, panie. Dumbo. Co ty mnie tu robisz? Dobra, został totalnie wyeliminowany z gry chłop. Pyk. Uuu, kill. Kill, kill, kill. Totalnie wyeliminowany z gry. Dobra, mamy reklamę. I co będzie za reklamę, jak będzie fioletowe kółko? To jesteśmy zadowoleni. Nie, ale niebieskie też jest bardzo dobre. Szybciej, szybciej killujcie się, bo niebieskie kółko się kończy. Kill, kill, dobra. Bum, bim, bum, bim, bum, bim, bum, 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 bum.
Extra life. 62% miałem, ludzie. Dobra, to jest cięcie i widzimy się, jak znowu mam 62%. Dobra, widzowie, znowu mam 62%. Kill. Jakie tutaj są typy? Kill. Dobra. Please, fioletowe, bo ja potrzebuję naprawdę fioletowego. Bo ja lecę sobie tu naokoło i naprawdę. Jest fioletowe. Tak jest, widzowie. No i piękna sprawa. What the hell? Skąd oni mnie zabili? Dobra, nie wiem. Widzimy się, jak mam 62%, bo to jest niemożliwe. Dobra, mam 62%, bo tam, co się przed chwilą stało, to ja nie wiem, co się stało. No ja nie ma końca tu w ogóle tutaj. A jest tu. Siema, byczku. Siema, peko, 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 siema, siema, siema. Gumi miś. I am a gumi miś. Gumi miś. I am a gumi miś. Puniu. Pardon. Co? Dobra, nie wierzę. 62%. Oh my god. Jak to się stało? Nie mam pytań. Dobra, jestem z powrotem. Mam 14% i bardzo dobrze mi idzie. No, więc zobaczymy, co będzie z tej rozgrywki. Oj, słuchajcie, tu zacięta bitka jest z tym zielonym. Zacięta bitka z tym zielonym jest. Ja tak po kawałeczku sobie go jem. Po kawałeczku sobie go jem. Może bym go podjechał? Nie, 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 już się nie opłaca. I BUM! Nie ma typa, siema. Dobra, jest kolejna reklama. Find ten teleport. Okay.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Łatwo. Use it and double kill, triple kill, fidget bam, bingo, bam, bingo, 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 bam, bingo, bingo, bingo kill, bingo, bam. I nikt się nie zabił w tym czasie? Oh my god, podejrzane. Podejrzane! Bardzo podejrzane. No dobra, mam dopiero 20%, więc... Ej, słuchajcie, ten pomarańczowy ogarnia. Więc naprawdę XD. Ten pomarańczowy ogarnia. Ale został wyeliminowany totalnie z rozgrywki. Więc... Pyk. Szybko, szybko, szybko. Dojedziemy go. Boom. Zaraz dojedziemy sobie tego różowego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A tego jeszcze nie... Przecież zakreśliłem go. XD. Usually it and play. Bunią. Pan Gigi, pan Gigi, bundzią. Pan Gigi, pan Gigi, bingo, bingo, bong. Picobello, wingo, bingo, bingo, wing. What? Gdzie jest moje kółko? Widzowie. Ale mi się zbagowało. I ja miałem niby tylko takie. Sami widzieliście, że ja miałem z 20%. No. XD. W ogóle odblokowałem sobie skina. I w ogóle grałem jako kupa wcześniej. No, więc fajnie. Dobra, nie, teraz ja przejmuję już tą całą mapę, bo już mnie to wkurzyło. Dobrze, giń, typie. Giń. Dobrze. Bum. I siema. Byczku. O ty gnoju. Dobra. Chłop w ogóle nie ogarnia, co się z nim dzieje.
Co? Oh my god. Szybko się wracaj. Szybko jeszcze go zabiję. Co się stało? Widzieliście to? <laughs> Oh my god. Co to się stanęło? Nie, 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 nie. X. Jeszcze mamy to. Przepraszam. Coś się stało? Co to było? Halo. Halo, co to było? Halo, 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 halo. Znowu taki kill. Oh my god. <clears throat> Aż chyba dostałem chrypy. Jezu, no i to, no przecież to jest fajne, no ale już chciałbym dostać speeda, a nie to. Dobra, chociaż kogoś zabiłem. Ja tutaj sobie lecę pomalutku. Pomalutku sobie lecę. Pomalutku sobie lecę! I mnie zabił, dobra. Uff. Dobra, pomijam to, już nie będziemy robić ekstra live'ów, no. Kurde, no a tak. Poczekajcie, może zagramy w inną grę. Dobra, jak teraz coś pójdzie nie tak, to ja już nie gram. Oh my god, co się dzieje? Byczku, co ty tu kombinujesz? Zielony! Nie wierzę. Dobra. Ostatnia próba. Naprawdę. Ostatnia próba. Dam wam znać, jak mi idzie. I dobra, patrzcie, jakie serduszko tutaj mam. Mhm. XD. Fiolet! Co ty kombinujesz? Nie, nie, nie. Serduszko. Muszę cię chyba zniszczyć. Tak, muszę cię zniszczyć. Dobra, zrobimy jeszcze jedno serduszko. O Jezus, ale piękne. I jeszcze jedno. Dobra, nie, nie możemy robić serc, bo nasz zielony podjeżdża. Zielony, co ty robisz? Bum! Bum! I siema. Dobra, jak tutaj będzie coś fajnego, to się ucieszę, bo chciałbym coś fajnego. Nie, to jak zwykle nie jest to. Dobra, zielony, podjeżdżaj nas. Bo ja chcę, żebyś ty zginął.
No i nie podjeżdżał nas zielony. No jak na złość. Chłopie. Miałeś nas podjeżdżać. Panie. Panie, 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 panie. Ale było gorąco, wam powiem, widzowie. Było strasznie gorąco. Ho, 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 ho. Bardzo gorąco. Gorąco, bardzo, bardzo. Bardzo gorąco. Bardzo. Co ty tu kombinujesz, żółty? Żółty. Żółty. Żółty gdzieś pojechał. Może byśmy go porobili? Oh my god. Dobra, porobiłem pinka. <laughs> Oh my god. Tum, banią. Nie. Nie wierzę w to, no większa widoczność, no co mi ona daje? Ona naprawdę jest dziwna. Większa widoczność, siema byku. Dobra, to chłop taki ma pomysł, tak, tak, no to patrz. Patrz na to i co ja tutaj robię. Oh my god. Jest! Zdążyłem, oh my god. Nie, on też zdążył. Ach ty. Nie wierzę. Czemu mnie takie... Dobra. Nie udało nam się tego zrobić. Dziękuję wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Jeśli odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Trzymajcie się i cześć.